Cześć, witajcie, z tej strony Hornet. Zapraszam Was do oglądania odcinka, w której pokażę Wam, w jaki sposób można zrobić siedem tysięcy siedemset uszkodzeń, a w zasadzie nie tyle zrobić, co podświetlić. Przyda Wam się taka wiedza na pewno wtedy, kiedy będziecie chcieli zrealizować misję. Niech spojrzę na T pięćdziesiąt pięć A, na czołgi lekkie, agresywny specjalista zwiadu. Zwróćcie uwagę, całkowite zadane uszkodzenia i uszkodzenia zadane przez sojuszników przed pojazdem przeciwnika, które wykryłeś lub którym zniszczyłeś gąsienicę, muszą wynosić co najmniej siedem tysięcy punktów wytrzymałości. Dużo? Cholernie. Ale to nic, słuchajcie, pokażę Wam, w jaki sposób, gdzie można zrobić tego typu uszkodzenia. Ktoś, kto nie zrobił jeszcze misji na koncepta czy na Stuga, na pewno z przyjemnością obejrzy ten odcinek i być może skorzysta z zawartych tutaj rad. Słuchajcie, dzisiaj zrobiłem misję, znaczy to nie misja, ale zrobiłem siedem tysięcy siedemset uszkodzeń, nie, bat, nie A M X-em trzynaście dziewięćdziesiąt, ale bohaterem i gwiazdą tego odcinka jest A M X trzynaście pięćdziesiąt siedem G F. Jest to czołg, który można było bodajże w ubiegłym roku kupić czy dostać w ramach tutaj spotkania w Warszawie po zarejestrowaniu. Podobnie zresztą jak widzicie inne czołgi, tutaj wybrałem same, same czołgi lekkie. Dwa słowa na temat tego, tego pojazdu. Jeździ dosyć fajnie i dosyć szybko. Zobaczcie, tutaj prędkość maksymalna jest sześćdziesiąt jeden kilometrów na godzinę. Ten silniczek daje radę, daje radę, no tak, tak to, tak to bym powiedział. Eee, ważne jest oczywiście opory gruntu i te inne rzeczy, o których e, możecie się dowiedzieć. Natomiast ciekawą, e, ciekawym elementem tego pojazdu jest jego armatka. Wejdę na chwilę, żeby wam ją pokazać. Ta armatka, co prawda ma penetrację, no taką jaką ma. To jest ten sam poziom, który jest na przykład w, w czołgu rudym, ale ma coś naprawdę, co docenią wszyscy fanatycy magazynków. Popatrzcie, kaliber pięćdziesiąt siedem, osiem pocisków w magazynie, czas ładowania jednego pocisku tam jest około jednej, jednej sekundy, czas pełnego przeładowania szesnaście sekund, średnia penetracja bez golda sto czterdzieści trzy milimetry i uszkodzenia, no niestety, aż chciałoby się powiedzieć, czemu nie setka chociaż, Wargamingu, czemu chociaż nie setka, no ale niestety nie można mieć wszystkiego. E, natomiast Czas celowania dwie, dwie sekundy. To jest o tyle ciekawe i na to zwracam uwagę, ponieważ popatrzcie, czas ładowania jednego pocisku jedna sekunda, czas celowania dwie sekundy, co oznacza, że na dalsze odległości może się okazać, że celownik nie zdąży skupić, a wy już będziecie strzelać do, do kogoś. I teraz niestety, jeżeli chodzi o ten, to ten czołg, nie można mu założyć żadnego kamuflażu. Szkoda, naprawdę wielka szkoda. Tutaj są oczywiście, jak widzicie, taki biały pasek. No, jednym się podoba, innym się nie podoba, natomiast ja bardzo bym chciał założyć mu jakiś fajny kamuflaż jeszcze do tego, żeby poprawić, żeby po-, po-, poprawić jego parametry maskowania. Bez, bez kamuflażu, znaczy bez kamuflażu, bez, bez załogi, on ma w tej chwili dziewiętnaście, dziewiętnaście. Maskowanie pojazdu stacjonarnego, czyli wtedy, kiedy się nie rusza, i maskowanie pojazdu w ruchu też dziewiętnaście. I uwaga, jeżeli to jest wasze pierwsze spotkanie z lightami, to zawsze weźcie pod uwagę jedną rzecz. Lighty głównie są od tego, żeby wspierały swoją drużynę w podświetlaniu przeciwnika, znajdowaniu przeciwników i ich podświetlaniu. Drugorzędną rolę odgrywa tutaj, co prawda, działko. Wielu moich kolegów, kiedy rozmawiam z nimi, a szczególnie ci, którzy zaczynają przygodę z czołgami lekkimi, mówią: słuchaj, Hornet, no po prostu nie mogę, ten A M X to jest takie badziewie, bo wiesz, no po prostu ja to lubię rąbnąć. No niestety, czołgi lekkie to nie są od rąbnięcia, są od świecenia przede wszystkim i, i do tego, do tego służą. Ja mam na nim załogę taką, taką sobie. To jest załoga, którą przygotowuję do tego, żeby objęła w przyszłości, objęła w przyszłości inny czołg, a mianowicie A M X pięćdziesiąt trzydzieści, a później trzydzieści B. Bachata, uff, już mam zrobionego. Fajny, cudowny czołg, czołg, polecam wam. I teraz, i teraz tak, jeżeli chodzi o załogę, tutaj wrzucam kolejne dziewczyny moje. Jak widzicie, zobaczcie, mam tutaj już dwie, trzecią być może już niebawem po prostu biedny mężczyzna będzie musiał opuścić ten, ten babski zespół. No i teraz tak, po wrzuceniu, po wrzuceniu dziewczyn do A M X-a trzynaście pięćdziesiąt siedem G F mamy maskowanie stacjonarnego pojazdu trzydzieści dwa i pojazdu w ruchu trzydzieści dwa. Przy czym, zobaczcie, jeszcze trochę procentów przy maskowaniu mi brakuje, więc prawdopodobnie ten parametr pójdzie w górę. I teraz, jeżeli robicie sobie lighta, to zawsze zadbajcie o to, aby, Przynajmniej ja mam, zawsze tak zaczynałem, jak robiłem lighta. Załogę się robi pod, konkr- pod konkretny czołg, czy średni, czy ciężki, czy, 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 czy niszczyciela. Najczęściej, najczęściej jest tak, że pierwsze robi się, robię światełko, a potem dopiero przy lightach robię maskowanie. Tutaj akurat, tak jak wam mówiłem, ten czołg, ta załoga będzie miała inne przeznaczenie, więc już poszedłem w trochę innym kierunku. Natomiast ważne jest w lightach, żebyście po prostu mieli jak najlepsze maskowanie. Im lepiej się ukryjecie, tym dłużej pożyjecie, tym na polu bitwy, tym będziecie lepszą drużyną, lepszym spoterem dla swojej drużyny i pomożecie im wygrać. Co ja tutaj mam na tym czołgu? Na tym czołgu mam yy, oczywiście standardowo wentylacja. Dlaczego wentylacja i dlaczego zachęcam Was, żebyście zawsze dawali wentylację? Ponieważ daje pięć procent do wszystkich umiejętności załogi i to po prostu, czy to jest jazda, czy to jest ukrywanie, czy to jest e, absolutnie do wszystkich. Oprócz tego, jak na typowego spotera przystało, wszystko to, co się może przydać. O ile mamy tutaj lunetę i ona, z tego co mi wiadomo, w tych wszystkich opisach, które dotyczą lightów, nie za bardzo w, wychodzi poza ten zasięg graniczny, który Wargaming gdzieś tam ustanowił dla, dla czołgów, o tyle w ramach tego obszaru, który podświetla, znacznie wzmacnia wykrywanie czołgów, które mają takie czy inne kamo. Więc na pewno warto uzbroić lighta w, w, i w osłoniętą optykę. Osłonięta optyka, czyli powłoka antyrefleksyjna, jak widzicie, pozwala w czasie ruchu dostrzegać pojazdy. Natomiast jeżeli chodzi o lornetę polową, no to niestety trzeba się zatrzymać. No ale taka jest rola, taka jest rola spotera. Oczywiście zamiast, zamiast tego mógłbym wziąć jeszcze dodatkowo na przykład siatkę maskującą, ale na ten moment moim zdaniem to w zupełności wystarcza. Ok, moi drodzy, to teraz przechodzimy, chciałem wam pokazać bitwę. Co prawda nie było tutaj M-ki, ale zrobienie, ale przede wszystkim ten filmik jest po to, żeby pokazać wam, jak można zrobić na mapie Malinówka siedem tysięcy, siedem tysięcy podświetlenia po to, żeby zrobić misję na, na czołgach. Dwa słowa, dwa słowa, co ja zawsze robię wtedy, kiedy gram z spoterami.
Już momencik. Pierwsza rzecz jest taka, że piszę do drużyny, że będę spotował i pokazuję im, gdzie, gdzie powinni patrzeć. Ale dlaczego to robię? Ano dlatego, że zdarza się i to nawet jak czy napiszę, czy nie napiszę, ale przynajmniej mam poczucie, że zrobiłem wszystko to, co należy, że moja drużyna będzie mnie wspierać. Czasami jest tak, że spotuję, zatrzymam na chwilę, słuchajcie. Czasami jest tak, że spotuję, jadę gdzieś, a wszyscy, jak to się mówi, mają w nosie, jadą w zupełnie innym kierunku, pomimo tego, że aż się prosi, żeby pojechać, żeby pojechać w jedno miejsce i, i, i zaświecić. I jedyną rzeczą, którą, o którą proszę mój team wtedy, to jest, mówi, chłopaki, stańcie, naładujcie armaty i uderzcie mocno, tak żeby, żeby zabolało. E, <laughs> oczywiście po angielsku trzeba pisać prosto, nie każdy zna angielski, więc to co robię, e, to co robię zwykle, to piszę, że spotuję, e, fire please i tyle. Tutaj dowcipnie jeden kolega odpisał mi, <laughs> tylko żeby, tylko długo pozostań przy życiu. I zaraz, słuchajcie, zaraz, słuchajcie, ruszamy z bitewką. Zobaczcie, co się dzieje. Na tej stronie, czyli na dole, ja jadę tutaj brzegiem, tak żeby nie uniknąć wykrycia, żeby móc się schować, gdyby się okazało, że mnie jednak coś, jakaś, jakiś przeciwnik wyświecił, żeby podjechać jak najbliżej. Tutaj już gdzieś się pokazuje po to, żeby gdzieś zaświecić tą, tych, tych przeciwników. I już pierwszy damage wchodzi. Nie pojawiła mi się, no dopiero teraz pojawiła mi się żaróweczka. <laughs> Byłem przekonany, że, że mnie nie zauważyli i teraz muszę się tutaj ukryć. I słuchajcie, zawsze, kiedy będziecie w takiej sytuacji, e, trzymajcie kciuki, żeby wasz team rzeczywiście chciał wam pomóc. Zobaczcie, już w tym momencie jest dwa tysiące, trzy tysiące osiemset. Kurczę, idzie jak, idzie jak, e, z, nie wiem, po prostu do, do góry, nawet nic nie przychodzi, jak chyba kurs na giełdzie jakiegoś super. Oczywiście staram się nie strzelać. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli wystrzelę, to może się okazać, że mnie artyleria zgarnie albo po prostu cokolwiek innego. Popatrzcie, kilka minut już jest pięć tysięcy sześćset trzydzieści osiem na liczniku. Teraz bardzo ostrożnie, ale to naprawdę bardzo ostrożnie wychylam się Artyleria, jak widzicie, tutaj wali i po prostu uderza. Mój team się naprawdę stara. Już sześć tysięcy sto sześćdziesiąt cztery uszkodzenia. Ja wyjeżdżam delikatnie, mam nadzieję, że zgasłem i teraz próbuję się dostać do tej kępy drzew. I to jest, słuchajcie, ta kępa drzew jest, te kępy drzew, które tutaj są, one są kluczowe, szczególnie dla czołgów, które mają dobre kamo. Trzeba sobie tutaj postać chwilę i poczekać. Po to, że zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał przejechać w jedną albo w drugą stronę i, i na nich polujemy, i ich podświetlamy. I ich pomagamy naszej drużynie, żeby, żeby zaświecić. Ja tutaj, zobaczcie, zmieniam z jednej kępy, z drugiej kępy, po prostu po to, żeby troszkę bardziej pomóc mojej, mojej drużynie. O, kolejny pojazd gdzieś tam wykryty. Zaraz chyba dostanie bułę tak zwaną. Jest, zobaczcie, już siedem tysięcy siedemdziesiąt siedem, dziękuję, siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery. Jak widzicie, jest pięć do jeden, pięć jeden, pięć czołgów zniszczonych po tamtej stronie. Nasi przeciwnicy utracili, my utraciliśmy tylko i wyłącznie jeden. Cudownie, cudownie, puls bije. O, niestety nie ja podświetliłem tego lowę, ponieważ był za kamieniem, ale, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, słuchajcie, że po prostu, że ma nasza drużyna, że tak powiem, że na wygrywa. Oki, mamy tutaj Pattona, mamy tutaj tam R H M a i prawdopodobnie, słuchajcie, bo pewnie się zastanawiacie, no Grzegorz, czemu nie strzelasz? Kilkanaście razy po prostu podjeżdżałem w ten sposób. Za pierwszym razem aż się prosiło, strzel, Hornet, strzelaj, strzelaj. Po prostu taki cudowny, fantastyczny strzał. No i strzelałem, po chwili mnie już nie było i byłem tak jak tutaj ten wrak koło mnie, który jest, jak widzicie, po, po mojej lewej stronie. Więc teraz delikatnie, jak Indianin niemalże, skradam się od kępy do kępy i, no i tutaj obserwuję i po prostu, ach, ja cię kręcę po prostu, ale można by było. No niestety, no niestety po prostu jesteś spoterem, e, więc musisz zawsze podjąć decyzję, czy y, jeżeli strzelisz i cię wykryją, e, to co wtedy? E, Jasne, już jest na tyle, zobaczcie, dużo zdobytego doświadczenia, że pomyślałem sobie, może, tylko jest jeszcze jednak dużo czołgów jeszcze do wyświecenia. Być może one gdzieś tutaj są. Być może są gdzieś tutaj w, w, w kępie ukryte. Nie ryzykowałem. Nie ryzykowałem. Czekałem, podjeżdżałem bliżej, skradałem się. No i tutaj właśnie po prostu, no, miodzio. No ale cóż. Eee, było nie było, nie oddałem tego strzału.
Ale po prostu popatrzyłem sobie. Ouch, kolega tutaj nie zauważył, byłem tak ukryty, że nawet dla swojej drużyny byłem niewidoczny. Natomiast popatrzcie u góry, zobaczyła mnie Jadzia. <laughs> Nawet na, na pół strzału, powiedziałbym, był dla niej, więc postanowiłem ukryć się tutaj za mausem. I uciekam, uciekam, ale później myślę sobie tak, okej, są niewykryte, jeszcze jest jeszcze nie, niewykryta jedna bateria artylerii, gdzieś ona tutaj jest. I jadę, i zobaczcie po prostu, już ją wykryłem. Puch! I po prostu zaliczyło mi jeszcze artylerię. No to jest maksymalnie to, czego to, to co zrobiłem. Ja tutaj niepotrzebnie pojechałem w tą stronę, ale dlatego, że zgapiłem się, nie, nie zobaczyłem, że zostały tylko trzy, yy, trzy pojazdy prze, yy, w teamie przeciwnym i pomyślałem sobie, może gdzieś tutaj jeszcze coś się kryje. No i tyle. Nasz team wygrał. Ja zrobiłem siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt cztery, podświetliłem siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt cztery punktów wytrzymałości. Podziękowałem drużynie, dobry team, ponieważ słuchajcie, no zawsze jest tak, zawsze jest tak, że sukces to nie jest to nie jest jedna osoba, która gdzieś tam po prostu jest wyśmienita, bo nawet jeżeli ktoś ma sześć, siedem, osiem czy dwanaście fragów, to te czołgi najczęściej są ponapoczynane, tylko trzeba je jakoś ładnie, ładnie zakończyć. Tak samo tutaj, gdyby się okazało, że byłby gorszy team, że ci ludzie w mojej drużynie nie chcieliby ze mną współpracować, pojechałbym tam, zginął na początku i prawdopodobnie nie byłoby tego, tego odcinka. Słuchajcie, co jak się zakończyła ta, ta, ta bitewka? Popatrzcie, mamy tak, zwycięstwo. Robię czołgi, na, robię czołgi ciężkie, jak widzicie. Tutaj zarabiam kasę, bo trochę biedno. trzysta osiem tysięcy mam tylko, trzysta czterdzieści po ostatnich zakupach. Pochwalę się, kupiłem Emila, kupiłem Emila w końcu. E, odcinek niebawem, albo ja go zrobię, albo Joker go zrobi, e, który po prostu robi, kręci niesamowite wyniki tym, tym czołgiem. E, słuchajcie, natomiast jak wyglądają, jak wyglądają te wyniki? Oczywiście jest zwiadowca, no niestety tylko dwójka, bo gdybym pewnie strzelał, byłoby trochę lepiej, ale faktem jest, że biorąc pod uwagę, że nie oddałem ani jednego strzału, to zdobyłem najwięcej doświadczenia. Policyjny numer dziewięć dziewięć siedem i zarobiłem, uwaga, na czysto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć srebrników. Jeżeli chodzi o doświadczenie, które zdobyłem, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć. Uważam, że to taki godziwy, godziwy, fajny, fajny wynik. Tak więc słuchajcie, jeżeli potrzebujecie zrobić dobrą, lightem punkty, punkty wytrzymałości, podświetlić. Malinówka, Prochorówka to są dwie mapy, na których udaje się to fajnie zrobić. Oprócz tego są inne mapy, inne mapy, które również można wykorzystać, natomiast na tych dwóch najczęściej robię po prostu duży, duży damage do podświetlenia i, i, i je mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Pamiętajcie, wasza drużyna, dobra załoga, dobry czołg, dobre camo, plus dobry pomysł na bitwę zagwarantuje Wam, że zrobicie misję osobistą. Dzięki, trzymajcie się i udanych łowów. Pozdrawia Hornet z zespołu Joker and Hornet, prezentują World of Tanks.